Cześć, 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 Paweł Skorb, Sportowe LoveLove. Jak doskonale wszyscy wiecie, majówka to co roku praktycznie plany Polaków, nawet nie tylko Polaków, ale ludzi z całego świata związane nie tylko ze spędzaniem gdzieś tam wspólnie wolnego czasu, ale także plany sportowe. Bardzo często rozgrywane są różne wydarzenia sportowe właśnie w tym okresie i przyciągają naprawdę mnóstwo kibiców. <clears throat> Teraz natomiast w tym roku nieco inaczej. Znowu wracamy do tematu koronawirusa, ponieważ to właśnie ze względu na tą epidemię no nie można rozgrywać właśnie tych imprez masowych. Cierpi oczywiście ten przemysł sportowy, jak najbardziej należy na to zwrócić uwagę, natomiast tak jak już informowałem w ostatnich materiałach, przynajmniej w Polsce jest już odmrażanie tego sportu, coraz więcej dyscyplin jest odmrażanych pod takim kątem, że no, te wydarzenia ligowe będą mogły oczywiście być rozgrywane. Jeśli chodzi o sam aspekt majówki, tak jak wspomniałem, przez ostatnie lata te 3 dni, czyli ten pierwszy, drugi, trzeci maja zazwyczaj zagospodarowane właśnie pod kątem sportowym. Tak naprawdę ludzie wtedy mają mnóstwo właśnie wolnego czasu, mogą go spożytkować na różne sposoby. No i często było to pożytkowane właśnie pod tym aspektem sportowym. Całymi rodzinami gdzieś można było, całe rodziny można było spotkać, czy to na stadionach, czy to w halach sportowych. Teraz ten nawet sport amatorski gdzieś na moment zamarł, natomiast miejmy nadzieję, że on także powróci, ponieważ no, jest nam potrzebna ta aktywność fizyczna, abyśmy właśnie byli zdrowi. To zdrowie w tym momencie jest najważniejsze i o tym zdrowiu jak najbardziej trzeba pamiętać. A każda aktywność fizyczna właśnie wpływa pozytywnie na to zdrowie, więc biegajmy, uprawiajmy takie sporty, jakie w tym momencie uprawiać można i korzystajmy w odpowiednim stopniu z tych wszystkich udogodnień, które na ten moment mamy. Majówka sportowa jeszcze z pewnością do nas powróci, nie w tym roku, to w kolejnym, natomiast wyczekujmy tego sportu, jest on niezwykle ważny w naszym życiu. Stanowił ważną rolę i będzie stanowił chyba jeszcze ważniejszą właśnie po tym okresie powrotu, ponieważ gdzieś wszyscy zdążyliśmy zatęsknić za tymi dyscyplinami sportowymi, więc wydaje się, że oglądalność poszczególnych sportów w telewizji, czy to czy to w halach, czy na stadionach, jak najbardziej wzrośnie. Ja ze swojej strony, słuchajcie, zachęcam Was do tego, abyście klikali na dole, macie takie łapki w górę i w dół. Klikajcie szczególnie te łapki w górę, to zachęca oczywiście do nagrywania nowych materiałów. Klikajcie w dzwoneczek, subskrybujcie kanał, aby mieć powiadomienie o nowych materiałach, które specjalnie dla Was będę publikował. No cóż, majówka zupełnie inna niż zawsze, tym razem bez tego aspektu sportowego, ale wyczekujmy na ten sport, to już niebawem nastąpi. Tymczasem żegnam się z Wami, trzymajcie się na razie, pozdrawiam.